Akcja potrwa cały miesiąc. Będziemy tutaj wtorki i czwartki między dziewiątą a piętnastą. Dzisiaj, tak jak mówiłam, jest pierwszy dzień akcji. Panie były zwłaszcza między godziną dziewiątą a dziesiątą.
No, bardzo dobry program, naprawdę można skorzystać. No i nie ukrywam, nie ma potrzeby chodzenia prywatnie do ginekologa, żeby zrobić tego typu badania.
Zachęcamy, aby nasze pacjentki zapisywały się za pośrednictwem, za pośrednictwem programu O S O Z. Panie wybierają po prostu dogodny dla siebie termin z listy. To są terminy w każdy wtorek, w każdy czwartek od godziny dziewiątej do godziny piętnastej. Badania są realizowane co dziesięć minut. Pani sobie wystarczy, że sobie kliknie na taki termin i wówczas po prostu praktycznie po podaniu kilku podstawowych danych jest zapisana na badanie.
Wszyscy wokół wspierają, przypominają paniom, że profilaktyka, że to jest ważne, że mają dbać o siebie. Ja mam apel do panów. Panowie, wspierajcie panie, żeby dbały o siebie, żeby pamiętały o sobie, chociaż zajmujecie się całym światem, rodziną, młodszymi kolegami, koleżankami, pracownikami, kotami, psami, motylami i czymś jeszcze. Pamiętajcie też o sobie, o swoim zdrowiu, o tym, żeby znaleźć czas na profilaktykę. I jeszcze raz apeluję do panów, panowie, pamiętajcie o swoich paniach, bo bez nich świat będzie nie tylko trudniejszy i brzydszy, ale nudny.